Dobra, panowie, podjeżdżamy już. Chyba ich widzę nawet.
Dobra, to włączam długie. Panowie, pięć osób albo sześć osób. Jedna gładka lufa, e, jedna osoba S M G niech wyciągnie. Macie wszystko? Tarczy na razie nie brać. Zbyszek, wychodź, wychodź.
Tak, tak, tak.
E, zero zero, tu sto pięć, jesteśmy na murze, sześć osób, o, siedem osób.
Go back.
Rzucają do nas kostką brukową, podeślij wsparcie.
Go back.
Dobra, panowie,
Go back.
Przyjął.
spróbujcie ich odsunąć, tylko tak spokojnie, spokojnie, nie?
Nie celuj do nich, nie celuj.
trzy dwa słyszeliście, udajcie się.
Proszę odejść od muru.
trzy dwa w drodze.
Wiadomo, spokojnie.
Uwaga, niebezpieczne narzędzia przy, so przy, przy sobie, uwaga!
Odsuń się, k***a!
Don't touch it! Get out!
Don't touch it.
You can't go to our country!
Go back. You want a pepper spray on your head?
Zostaw to!
Go back.
No, przyjechało wsparcie, dobra.
Prosimy o odejście od muru.
Wypier... Zastrzelę.
Uwaga, uwaga, prosimy o...
<laughs> Myślę, że widzowie Zbyszek dużo bardziej tu pomoże niż z megafonem. Witam was na dzisiejszym odcinku ze Straży Granicznej. Dzisiaj jesteśmy w W Z D i patrolujemy okolice.
Tam zobacz, ranny leży.
A on nie jest po naszej stronie, co my zrobimy, no? Take your people and f off.
To może wojnę wywołać.
A ktoś go zestrzelił od nas? Się chyba pokłócili.
Strona jest.
Dobra, mniejsza. Na razie wracamy do samochodów, zobaczymy, co zrobią. zero zero sto pięć.
Zgłaszam zero.
Na naszej pozycji prawdopodobnie po
Dobra, chodźcie do auta.
Dobra.
drugiej stronie muru doszło do jakiegoś zabójstwa. Niech tu jednostki patrolują ten teren, bo nie wiem, co tu się dzieje. Nie z naszej winy, jakby nic nie zrobiliśmy.
Czekaj.
Nagraliście to? Żeby nie
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
było później na nas. Nie, nie, nie marnuj, nie marnuj gazu.
Zbyszek.
Ej, gaz mi się zepsuł, gaz się zaciął. Zaciął się, k***a. Ej.
Ale nie mamy drugiego, no później co będziesz...
No, rzuca mi do przez płot.
Z... Nie no, gdzie na nas użyją Zbyszek?
No ale zepsuje.
To już psikaj w ziemię, a nie oddawaj im pełen gaz, no.
Czekaj. Zaciął się.
Nie! Nie!
Nie, nie, Zbyszek.
Dobra, ja odkładam na razie, bo tutaj nic się nie dzieje. Dobra, zaraz będziemy... Znaczy nie no, nie pole... Ty, a tamten wstał?
No stał normalnie, nie?
Mateusz, nagrywasz?
Nie, tego nie.
To nagrywaj, zobacz, chyba chcieli upozorować yy, jakąś tragedię.
zero.
E, ogólnie widzieliście tę osobę na prawo, prawdopodobnie próbowali upozorować, nie?
sto pięć do zero.
Więc uwaga, i tutaj mogą być żołnierze gdzieś w okolicy, bo to chyba... Bo oni...
Zgłaszają do was.
sto pięć, zgłoś się do zero.
O, dobra, dobra. Zgłaszam, co jest.
Ej, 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 ej.
Miejcie się tam na baczności, bo od innej jednostki dostałem informację, że koło płotu przechadzają się osoby chyba z drabiną.
No ja wziąłem już, tylko usłyszałem komunikat, to wziąłem gładką lufową, wiesz. Przeskoczą, pęk.
Dobra, wsiadajcie do wozu, poczekamy chwilę i będziemy jechać. Się nic nie będzie działo.
Patrz, widzisz ich? Tam na wprost.
O kurde, zno... O, no to...
Dobra, weźcie, wysiądźcie, ja podjadę tam.
Próbujcie, weźcie jakieś patyki czy coś, próbujcie odepchać y, tą drabinę, żeby się nie opi... Ej, ej, żeby nie przeszedł! Nie, nie strzelać tylko do niego, nie?
Odsuń się, odsuń się spod.
Tylko gładka lufa.
Odsuń się tak spod.
Ej!
O, o.
Dobra.
Dobra, dobra, zawijamy go. Nie, nie strzelać do niego. Stój, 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 stój.
Znaczy zawóz, nie, nie pakuj go na razie, połóż go przy.
Co,
Zgłoś się do zero.
Zawóz, zawóz.
oczy pieką, oczy pieką.
Dobra, pomóżcie mu tyle, ile się będzie dało.
Zgłaszają do was.
Już, już biorę, ja mam cicho radio ustawione zawsze, sekundka. Dobra, bo mi się na radio zgłaszałem, weź się nim zajmij.
O, symulant się znalazł. Patrz.
Panowie, patrzcie, co się dzieje. E, sto pięć, y, zgłaszam się.
Wstawaj.
Co tam się u was pod tym płotem dzieje?
Mamy tą drabinę, chwilowo jedną osobę specyfikowaliśmy, która przekroczyła mur i odganiamy resztę.
Sit down.
Potrzebujecie kogoś?
Nie, już damy radę sami. Jak wy go pilnowaliście, panowie?
Przyjął.
Tylko że wy go mieliście, nie? A nie my.
Ty, tyrtytka pękła, czaisz?
Co jeszcze nóż miał przy sobie?
Nie no, pękła.
To weź na te moje, weź na moje go skuj. Yy...
Przekuj go na dobre i... A ty będziesz jechał z nim?
Ja? Nie no, weźcie moje, po prostu ja mam zapasówki.
Już go skułem.
Panowie, jak oni odsuną, to tą drabinę zabierzemy i będziemy lecieli stąd.
Je jednego tam trafiłem, ale dostałem oparami z gazu.
Dobra, Zbyszek, zajmij się naszym kolegą.
trzy dwa do zero.
Eee, reszta osób niech podejdzie i tą drabinę
Zgłaszam zero.
Za jakieś piętnaście minut
przyrzućcie tam do nich, bo jej nie
Zbysiu,
powinna do was trzecia
weźmiemy.
masz go tam?
klasa przyjechać.
A, masz go, dobra.
I będziemy jechali.
Przyjął. dwadzieścia dwa do zero zero.
Co pytasz?
Tylko ją strąćmy, nie?
Nie, już, już, już mam.
Mhm, dobra.
Zgłaszam.
Zgłaszam, że prowadzę pościg, potrzebuję wsparcia, kierujemy się obecnie na północ.
A, coś dla was.
Prowadzę
No to będziemy.
Stacja.
pościg za pojazdem przewożącym kontrabandę.
To jedźcie, my już sobie poradzimy.
Obecnie obok yy,
Ciszej
Tylko gdzie to jest?
jeziora kierujemy się w stronę wzgórz. Pojazd to szary pick-up.
Aha, dobra, to wiem.
Dobra, my wracamy do, na placówkę.
Ma również otwartą pakę, znajduje się w niej
Z zatrzymanym.
To dawaj na
Czekaj chwilę.
amunicja prawdopodobnie.
placówkę.
Proszę o wsparcie natychmiastowe.
Dobra, no jedź, jedź. Zbyszek! Mają dokumenty zatrzymane przy sobie, czy nie?
trzydzieści dwa do zero.
Zgłaszam zero.
Nie.
Tepnij mnie tylko od tamtej interwencji.
Ty myślisz, że im imigrant ma dokumenty?
Przyjął, już się spinam.
Prawnie się pytam.
dwa zero zero.
Dobra, jedź na tą placówkę szybko i
Zgłaszam zero.
Prowadzimy pościg tą samą drogą i kierujemy się na tereny wiejskie.
wracamy na ten mur, bo... Nie wiem, co oni tu wieszają.
Za ile minut to wsparcie?
Jezu, jaki tam pościg.
Jedzie do was.
Przyjąłem, oczekuję.
Mi się wydaje, że to była jakaś bardziej skoordynowana akcja. A czego, bo ja nie zgłaszałem. zero zero trzy, yy, wróć. zero zero sto pięć.
Zgłaszam zero.
Wracamy z zatrzymanym na placówkę. E, wszystko w meldunku wysłane.
Przyjął, jak wrócicie z nim, to przyłączy się do patro- do pościgu.
Ta, no.
A ty co to za oczy? Co to za oczy?
<laughs>
<laughs> Przyjął. Czekaj, jak ham zdajmy sobie dobry. A słyszałeś w ogóle o tym wozie, co dostaliśmy w Gdańsku?
Co, co, co?
Słyszałeś o tym wozie, tym opancerzonym, Legwanie czy coś, co my dostaliśmy? W sensie Straż
Ta,
dwa dwa do
Graniczna w
no, i
zero.
Gdańsku?
czekam aż tam tu dadzą.
Dwa zgłasza.
Powinna być już u was policja.
A, to się...
Ta, wsiedli, siedzą chłopaki.
Dobra, to uruchamiaj górę i jedziemy.
Stwierdzam, również mamy trzydzieści dwa na miejscu.
pięć.
Dwa strzały, strzały!
Co? Dobra, jedź szybciej, szybciej jedź. Dobra widzowie, zanim tam dojedziemy, jeszcze wam powiem o tym, że Straż Graniczna ma nowy wóz. Legwan się nazywa, tutaj widzicie jego zdjęcie. I napiszcie, czy chcecie odcinek z takim bardzo opancerzonym wozem. Będzie problem szczerze zrobić go do G T A, ale spróbujemy zrobić to, co będzie w naszej mocy.
Czasem pojechali lotniczym w prawo.
Co?
Na lotnisku?
dwadzieścia dwa z, e, do jednostki zgłaszającej na temat pościg, lecz jesteśmy na terenie wiejskim, inne jednostki są w pościgu, my się dołączamy.
Wiesz co, poczekaj, czekaj, czekaj, yy, chowaj, chowaj sygnał, chowaj sygnał. Będziemy udawali się bez sygnału, może go złapiemy, po prostu przyblokujemy, dobra?
dwadzieścia dwa potwierdzam, dołączam się ponownie do pościgu.
No dobra.
Próbujemy, widzowie, ich zablokować tak niespodziewanie, trochę jak to robi yy, tak w trafiku, że tak powiem, yy, policja po prostu w G T A, tak no, na singlu.
Widzę ich, widzę ich, jadą z przodu.
Jadą tam, jadą tam.
To z przodu? No to dawaj, to syrena, syrena, syrena. Za dużo nie pomożemy. O kurde. Dobra, puść policję pierwszą, puść policję pierwszą. My jedziemy na razie tyłu, eskortujemy po prostu.
Dźwiękowe jeszcze włącz. Strzały, strzały, strzały!
Strzały!
Strzały, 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 strzały. Widzowie, wysłali transita, dwutonowy pojazd do pościgu. Kiedy tamten ma, to jest, nawet nie wiem jak on wygląda, ale to był taki, no, terenowy chyba z tego co pamiętam. No bez sensu trochę, no my tu za dużo nie pomożemy. My jesteśmy tu chyba tylko dlatego, że mamy broń długą w razie, nie? On skręcił tam, skręcił. On tym kamperem jedzie?
Zero do wszystkich jednostek, macie zatrzymać
Nie, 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 nie.
A nie, on tam z przodu jest.
pojazd za wszelką cenę.
Ta, to jest, wiesz co, pick-up.
Co on mówił na radio? Czekaj, radio podgłośnię, bo nie słyszałem. E, tu sto pięć, po, e, powtórz komunikat.
Macie zatrzymać pojazd za wszelką cenę.
dwadzieścia dwa, zgubiliśmy go, ostatni raz wjechał na te tereny
Czekaj, czekaj, wyłącz górę. Gdzie on jest?
Trzeba go szukać.
kopalniane.
Szukamy go.
Gdzie on pojechał? Ktoś go widzi?
No i mówcie, zgubiliśmy go?
A, dobra, oni pojechali w lewo, chodź w prawo.
Jedź w dół, jedź w dół, jedź w dół.
Tam na dole jest jakiś kanał, na dole są kanały. Stój, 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 zatrzymaj się tu, zatrzymaj się tu. Yy, Mateusz, jeździsz yy, wozem. Zbyszek ze mną, Zbyszek ze mną. Wy jeździcie wozem.
No dobra.
Eee, zero zero sto pięć.
Zgłaszam zero.
Prawdopodobnie zgubiliśmy samochód, policja zgubiła. Aktualnie podeślij mi helikopter, bo mamy bardzo duży teren do przeszukania. Nie wiemy, gdzie znajduje się pojazd, brak śladów.
Mogliście go zgubić, przecież to jest stary gruchot.
E, my nawet go nie widzieliśmy, szczerze powiedziawszy, trzymaliśmy się z tyłu. E, na chwilę po obecną nie znamy pozycji, spróbuj ustalić e, jedno radio z policją. Tu sto pięć do wszystkich jednostek, e, w tych tunelach podziemnych nikogo nie ma, udajemy się w górę. E, sto pięć zmotoryzowana, podaj e, gdzie jesteś. Nie wejdziemy, to za wysoko, musimy iść dalej.
E, my jesteśmy gdzieś właśnie w takiej drodze nad kanałami.
Chyba was widzimy.
Co mówisz?
Tak, jesteśmy nad wami, nad wami jesteśmy.
Nie wiem, szukamy, bo może uciekli. Dobra, wy do samochodu i szukać tutaj.
Oj.
trzydzieści dwa zero, znaleźliśmy pojazd.
O, nie wejdziemy.
Powoli.
O, chodź, chodź, widzę naszych. Znaleźli pojazd z tego, co słyszałem. sto pięć podjedź. A co się... Mają pojazd, czy co?
Tak, mają, dawać, dawać, dawać szybko.
Dobra, to jedziemy, jedziemy.
Machają nam, machają nam.
Dobra, to zaraz się z nimi dogadamy po prostu.
Mają go, dobra.
To S M G w dłoń i wychodzimy.
Słabo jeździcie. Yy, teraz tak, panowie, wszyscy się chodźcie, zbierzemy w jedno radio. Znaczy stopień.
Co to jest?
Dobra, rozumiem. Trzeba się podzielić na patrole i będziemy musieli sektorami to przeczyszczać. Znaczy, wiesz co, na logikę, na logikę by było, że wy byście pojechali tam, bo najprawdopodobniej tam pojechali, my byśmy pojechali w górę, yy, a policja, policja niech tu zostanie, a wy pojedziecie na dół i w lewo.
Mapa krajoznawcza.
Patrzę, patrzę.
Dobra, no ale to Google Maps tu działa, to wystarczy na Google Maps
No to na Google Mapsie po prostu.
sto pięć do wszystkich jednostek na miejscu. Na, w bagażniku znaleźliśmy pudełko po amunicji do strzelby, jednak nie została żadna amunicja, także uwaga, podejrzenie strzelby na miejscu.
To panowie, szybko, szybko trzeba jechać.
Dobra.
Dawajcie już.
Czekaj chwilę, coś tam było.
Dobra, je, na razie nie, se każdy poradzi, jeździ i szukaj.
Czekaj, luknę.
Ej!
Co jest?
Stój!
sto
pięć! Strzały na górze! Panowie, dwójka, dwójka, tutaj, tutaj ze mną.
Idę, idę z tobą, Patryk. Skąd to było?
Otwierać ogień do nich od razu. Ręce!
Co tam się u was dzieje?
Poszły, Poszły strzały od funkcjonariusza, jedna osoba postrzelona i migrant.
Jedna osoba postrzelona.
Lokalizacja. Lokalizacja.
Lokalizacja tej przy miejscu znalezienia auta dwieście metrów do góry.
sto pięć, mamy dwie osoby ranne, pilnie pogotowie na miejsce. Policjant ranny. Co jest z nim, co jest z nim?
O, kurwa,
sto pięć zero.
Przerzućcie, przerzucamy go na drugą stronę, pomóżcie mi. Dobra. Gdzie go
Kurde, ale nie wiem, czy to mnie
Postrzelił.
Ręka, ręka, ręka postrzelona chyba.
Postrzelił, tak? Kurde, nie wiem, bo nie wiem, czy mnie postrzelił, wiesz, w kamizelkę, czy...
No.
sto pięć do wszystkich jednostek, jeszcze jedną osobę poszukujemy. Ty, ale ty nie masz nic tu postrzelone.
Tak?
Się drasnęło tylko.
Zatrzymała.
Siniak chyba tylko.
Ten drugi nie ma pulsu, nie ratujemy go, nie tracimy czasu na niego.
dwa, dwa
Dobra.
Zbyszek, idź do imigranta i udawaj, że mu tam pomagasz.
Co tam się dzieje? Nie mam w ogóle kontaktu z dwa dwa i sto pięć.
Idę.
Ja tak patrzę, dostaliśmy równo pomiędzy siebie, więc to przeleciało pomiędzy nami ten pocisk i pomiędzy funkcjonariuszami w środku. Ja, ja nie wiem, co nas uchroniło, ale szczęście. sto pięć, zero zero sto pięć, funkcjonariusz jednak nie jest ranny, tylko draśnięcie. Słyszę, że pogotowie jedzie. Dobra, yy, spróbujemy pojechać tym autem, choć nie wiem, czy się... nie, no nie uda się, po lewej
Ale tak się... się tak ty...
Panowie, no nic nie będzie, to nie ma nawet sensu.
Tak myślałem. Dobra, to my możemy was zostawić, my byśmy wracali.
Tak, tak.
Używałem.
sto pięć, zgłoś się do zero.
Czekajcie, dajcie mi się wody na...
Jak sytuacja u was?
Karetka potwierdza zgon, a my odjeżdżamy na placówkę. Wyskoczył do mnie, dobra, wsiadamy i jedziemy.
sto pięć, zgłoś Podjedziesz do nas, zabezpieczyć.
Zgłaszam, zgłaszam. Aktualnie zabezpieczam poduszki powietrzne wystrzelone w moim aucie, nie podjadę, musicie o kogoś innego poprosić. Proszę, kochany, lokalizacja.
E, ten taki stragan tutaj z warzywami koło placówki tam.
Oho!
no, chyba nie
Na zachód.
Felga strzeliła. To nie podjedziemy, felga strzeliła. Opona. sto pięć, zero zero sto pięć, laweta.
O, czołem.
Wołałeś mnie, co chciałeś?
Nie no, chciałem ci pokazać, czym teraz już jeździmy, nie? Czekaj, bo drona pakowałem.
Dobra, ogarnięty nowy wóz.
O, piesio!
O kurde. Dobra, spakowany to jest sprzęt cały do środka już?
No mów. Tak, właśnie drona przyniosłem przed chwilą, jak szedłeś i...
No dobra, to jak wszystko jest dobra, to weź jeszcze jedną tarczę do środka i, i tyle.
Wszystko włożyłem. Chodź.
Boże, zimno. Dobra, ja wracam do środka, bo zimno, ja jeszcze mam papiery do wypełnienia.
Nie.
Idę z tobą.
To chodź. O, zrobisz mi kawkę?
A mogę ci tam dać.
To możesz i tą dać.
sto pięć zero.
A niech go diabli strzeli. Zgłaszam się, co się dzieje.
Jesteście już na jednostce?
Stoję od dwóch godzin i wypełniam papierki, co potrzeba.
Podejdź do naczelnika na dywanik.
No, no i w taki sposób doprowadzimy do detronizacji wroga.
Do czego doprowadzimy?
Ja wiem, to
Zapraszam!
Dzień dobry.
O, jest i Zakolak. Dobra, Patryczku.
Dobra, to ja panu nie przerywam, pan mu powie, co planujemy w końcu.
Słuchaj, jest sprawa, bo tu chłopaki już wiedzą.
Zbyszek nas nakablował widzowie, czy co się stało? Spodziewałbym się po nim tego.
Mam doniesienia o tym, że nie, nieopodal jest jakiś albo magazyn broni, albo fabryka broni, albo amunicji, więc będzie wybuchowo. Będziecie musieli się tam przedostać, zinfiltrować i zatrzymać osoby, które są podejrzane, które tam po prostu są na miejscu. Mamy wszystkie pozwolenia, więc niech się nie dopiero czego.
A jakiś jest plan, czy co? Bo jak tam jest broń, to chyba z, z amunicją nie wejdziemy ostrą.
Masz tu wszystko rozrysowane, proszę bardzo.
Ty się zaraz zdziwisz, gdzie to jest w ogóle, nie? To już się śmiał, jak się dowiesz.
No, to jest dobre.
Pan to naczelnik pisał?
Tak.
Dlaczego mamy mieć maskę gazową i psa w jednym momencie?
Pies będzie mi maskę gazową, albo będzie z tyłu, nie wiem.
<laughs> Widzowie.
Najpierw gaz, potem pies.
Co jest? Osoby, za, osoby zamieszkałe pod adresem wyżej wymienionym są poszukiwane w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa z artykułu, w tym posiadania broni nielegalnie i nielegalnej e, dystrybucji amunicji bez pozwolenia.
Mhm. Dobra, wszystko rozumiesz?
Ta, omówię jeszcze dodatkowo plan z, ze składem. Za ile Z P K P będzie?
Wiesz co, mi się wydaje, że do pół godzinki może być.
O! Dobra, spójrzcie tutaj, mamy zdjęcie posesji.
Tak.
Ehm, posesja posiada dwie główne bramy. Jedną bramą wjedzie Z P K P, tam jest możliwość największego strzału.
Siema, panowie.
O, dzień dobry, witamy.
Witamy.
Dobra, znacie swoje pozycje, na których macie wejść?
Powiedzmy.
Dobra, e, czy każdy ma maskę gazową?
Tak.
Tak, tak.
E, jest podejrzenie broni e, w domu, fabryki broni, więc staramy się nie używać broni długiej.
Mamy.
E, wejdziecie wy od głównej bramy, tam jest możliwość największego strzału. I teraz tak, e, wy zajmiecie się za tyłem domu. E, jest kilka stajni Owczarni i tego typu rzeczy. Tak wygląda to z lotu ptaka.
W owczarniach jest cała maszyneria.
Podejrzewam, że tak, więc starajcie się tam w ogóle broni nie używać.
Dobra.
E, wasza sprawa, czy wchodzicie z gazem, czy bez, czy w maskach, czy bez. U mnie każdy zakłada maskę gazową pod, y, pod hełm. Nasza y, W Z D jeden, nasz główny skład, wchodzimy do budynku. Znaczy, głównie, głównie zajmujemy się budynkiem.
Andrzej, weź tam maskę troszkę.
E, a, a gdzie od, od was ludzie są?
Mhm.
A, dobra, to wy będziecie z nami, osłaniacie tyły i wyślę was na garaże.
Jeszcze w środku się szykują. Korytarzu.
E, zakładajcie maski gazowe jeszcze w aucie. Żeby tam, y, tam na bieżąco.
To jest. Okej.
Udajemy się bez użycia syren yy, i połączcie się tylko na radio, na którym my jesteśmy. Dobra, zakładamy maski i jedziemy. A ty za
Dobra.
No, ja czekam, aż będziesz.
Zbyszka?
Zamknij wszystko.
A, Zby, Zbyszka serce, wiesz, na jednej stronie.
Tak, tak.
Dobra, wy gotowi jesteście? To trzymajcie się za nami.
Tak, jedziemy.
Yy, ogólnie gazu używajcie co niemiara, na wszelki wypadek.
Masz.
W Z D jeden gotowe, dwójka gotowa, co ze S P K P?
Gotowi.
Cicho czy na głośno wchodzimy?
Tu.
Yy, oni wybiorą, że tak powiem, nie my. No jak podjeżdża do ciebie trzy B M W, B M W, to się buja, jak trzy tranzyty, to, to ręce podnoś.
Za takie coś powinni prawo jazdy zabierać.
Na cenie.
Dobra, S P K P, wyprzedzajcie nas i jedźcie na tą drugą bramę.
My gotowi.
Dobra, to wjeżdżamy. Czekaj, czekaj, zatrzymaj to auto, zatrzymaj to auto.
To stój, stój, stój. I po cichu, po cichu, panowie.
Wysiadamy yy, W Z D.
Patrz prawo, ja patrzę lewo.
Na lewo niektórzy, na lewo niektórzy, dawaj, dawaj.
Lewa, lewa strona ktoś idzie. Nie, nie, nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie, nie.
Ja patrzę lewo, patrzę lewo, patrzę lewo.
jednym, jednym sznurkiem. Panowie, cisza, cisza! Ogień, ogień, do tyłu, do tyłu, do tyłu!
O, jest coś.
Ja patrzę lewo, patrzę lewo.
Otworzony ogień, jedna osoba, druga osoba w domu. Dwie osoby w domu na środku. Ej, cofnij!
Uwaga, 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 uwaga.
W Z D dru y, drugie, jest tu przejście przez mur na prawo, czy nie? Wycofajcie się.
Jest.
To W Z D dwójka na prawo ode mnie, na prawo ode mnie przechodzicie.
Idziemy.
Dobra, ja robię zap y, ogień zaporowy, dwójka idzie na lewo, szybko. Trzy, dwa, jeden, dawaj!
Ja idę, ja idę.
O kurde. Ja nie powinienem, widzowie, tak strzelać za bardzo, bo nie wiemy co tam, ile tam amunicji jest w środku. Dwójka, przejdźcie do garażu i oczyśćcie nam prawą stronę. Zróbcie ogień zaporowy, przejdę do was. Trzy, dwa, jeden. Pró- jedynka, spróbujemy podejść do domu, dwójka cały czas ten garaż. Jedynka za mną, jedynka za mną.
Yy, są przy garażu, są przy garażu, są przy garażu.
Jedynka na lewo, na lewo ode mnie. Tomek, Tomek, podejdź, bije szybę, wrzucaj gaz. Trzy, dwa, jeden. Jesteś, jesteś? Szybko, Tomek, Tomek.
Idę, idę, idę.
Kurde, kuloodporna szyba.
Ale wylaj!
Ło! O, odsunął się od okien kuloodporne szyby. Dobra, wasza dwójka, wasza dwójka, idźcie tam, Mati, ze mną.
Nie, nie będą strzelać do nas.
Wasza dwójka tam, zobaczcie, co się dzieje po tamtej stronie, szybko.
Poczekaj, spróbuję.
Dobra, W Z D jedynka, chodźcie do mnie. Dwójka, czyścicie basen, jedynka, wchodzimy do domu. Dobra, wchodźcie, wchodźcie, osłaniam bok.
Osłaniam cię, Mateusz.
Wchodźcie.
Ja patrzę lewo.
Dobra, gotowi? Poszło.
Kurde, dobra. Kolejna osoba padła. Czekaj, czekaj, czekaj tam. Mateusz, gotowy jesteś z pompą?
I wybijaj.
Znaczy strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Dobra.
No. Dobra. Gazuj, gazuj do, dalej, gazuj dalej, gazuj dalej. Dobra, cofaj, cofaj, wchodzimy.
Wchodzimy.
Kurde, dobra, dobra, dobra. Poszedł, poszedł, poszedł. Lewa strona, panowie, ja osłaniam, idźcie na lewo.
Nic nie widać, nic nie widać, nic nie widać.
Panowie, osłaniam, wchodźcie tu na lewo, na lewo wchodzicie.
Ale siwo.
Dwójka, pozycje wasze.
Dobra.
Kontakt lewa.
Straż Graniczna, dać glebę!
Jesteśmy z tyłu domu koło basenu.
Na ziemię, na ziemię, na ziemię.
Na lewo pomieszczenia, otwierajcie i sprawdzajcie.
Zamykam te drzwi.
Patrz. Gleba, gleba. Nie ma nic,
Straż Graniczna,
Za
nie ma nic.
ręce!
nami, za nami!
Dwójka, jesteście na środku przy basenie?
Tak.
Dobra, jesteśmy w kuchni, wchodźcie, widzę was, widzę was, wchodźcie tu, wchodźcie tu, gdzie jesteście obok teraz.
Kuchnia czysta.
Czysto.
Przyjął, wchodzimy.
Przeszukujemy, przeszukujemy wszystko.
Tu zabarykadowane.
Uwaga, uwaga, to dwójka, zgłaszam, iż większy z nich jest pod ziemią. Ukrywają się przed nami.
Chodźcie tu.
Dom czysty, tak? Gdzie wy macie te podziemia?
Znaleźliśmy drzwi. E, jeden z nich się tam schował.
Z zewnątrz.
Dobra, to na razie osłaniajcie te drzwi.
Tutaj, tu masz drzwi, tu dosłownie masz drzwi.
Mateusz...
Rzuciłem tam gaz.
Dobra, to os... Dobra, dobra, to gazujcie, Mateusz, ze mną na chwilę, chodź. Mateusz, e, no, przeszukaliśmy środek, tak?
Otwieram
Gazujemy ich.
Tak, środek czysty cały.
Trzy, cztery.
Wchodzicie tam na dół?
Wchodzą tam, wchodzą tam.
No to chodźcie. Ja pierdzielę, czemu ta dwójka się nie słucha?
Dobra, zostaw.
No, do, nie, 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 nie,
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
O kurde.
wycofuj się, wycofuj się, wycofywać się, wycofywać się z piwnicy. O, wyjdą prędzej czy później jedzenia im zabraknie, nie wchodzić tam, jest za niebezpiecznie.
No dajcie mi gaz rzucić.
Z jedzenia im zabraknie. Ups.
Ja to bym tam granat rzucił
To są terroryści
Odsuńcie się, powiedziałem!
wybuchowy jakiś.
jacyś.
Przynieście mi drabinę, dwójka, mam pomysł pewien. Mateusz, widzisz te kominy?
No.
Wrzucimy, wrzucimy im do kominów to.
Ale one idą, chyba nie idą aż do piwnicy.
Cały dom zagazujemy.
Ale tu jest kominek obok.
O.
To nie idzie chyba do piwnicy, to jest kominek.
To jest nagranie domu.
Niby ta, tak? Na pewno? Ktoś sprawdzał?
No
No tu jest
Dobra, pilnujcie
tak, przecież tam był kominek w
kominek nad, przy tym
drzwi,
domu.
pomieszczeniu.
pilnujcie drzwi. Jaki kominek, widzowie? Mi się wydaje, że tu kominku właśnie nie ma, patrzcie.
To je po prostu na...
Nie, no dobrze mówię, widzowie, patrzcie, że tu kominka nie ma, tu jest jakby pomieszczenie, słuchaj.
To jakby nawet już było, to by im to wciągnęło w środka.
Panowie, pilnujcie drzwi, pilnujcie drzwi. Dwójka, jak najszybciej do nas drabina. Nie ma kominka z tej strony, mówię, tu jest, tu nie ma pomieszczenia żadnego.
Pilnuję.
Czekamy na drabinę i wchodzimy.
A trawa.
Mateusz, dobra? Dobra, na komin, na komin jak najszybciej tutaj.
Może jakąś kotłownię na dole mają.
I odsuwajcie się od drzwi, żeby czysty strzał był, ale wy się nie wychylajcie. No tutaj na lewo nad tobą jest.
Jaki komin? Gdzie?
Rozstaw drabinę, gdzie jesteś. Mateusz, wchodź po niej i gazuj.
Ej, wychodzi, wychodzi jeden!
Dobra, dobra, ręce, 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 Straż Graniczna, ręce, ręce.
Chodzi, wychodzi.
Łapy podnieś!
Nie podchodźcie, nie podchodźcie, odsuńcie się od drzwi.
Chyba zemdlał, chyba zemdlał.
Dobra, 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 dobra. Czyli już im się tlen kończy, dobra.
Nie wchodźcie tak, nie wchodźcie tam.
Stójcie, gdzie stoicie, nikt, nikt nie podchodzi, nie wiadomo, co oni organizują. Dobra, widzowie, no nie ma innego wyjścia. Muszą tym wyjściem wyjść, bo żadna jednostka, ani S P K P, ani te drugie W Z D nie znalazło wejścia innego. Tak prawdopodobnie po prostu to jest jedyne ich wejście, ewentualnie ten komin na górze. Ręce!
Ręce!
O kurde.
Od... Odsuńcie się od drzwi, więcej gazu, więcej gazu.
Co ty robisz?
Dobra, panowie, bo ostatni magazynek mi został. Dobra, widzowie, w tym momencie kończymy odcinek. Jeśli zostawicie kupę, łapeczkę w
Mam jeszcze dwa, jeden
Ostatnie dwa granaty mam.
górę pod tym odcinkiem, zrobimy kolejny odcinek z A B W, gdzie po prostu po nich tą akcję, po, po nas w sumie, tą akcję przejmiemy.
Uwaga, uwaga, dwóch, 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 dwóch.
No i nie wiem, co to A B W zrobi. Oni po prostu chyba to budynek wysadzą, no nie wiem, piszcie, jakby można było to rozwiązać, no.
Jak chcecie do magazynu, mam dwa.
Dobra, do następnego, widzowie, siema, cześć.
Jeszcze pół drugiego.